Are you familiar with the word miserable?
Czy znane jest wam słowo nędzny? No cóż, poznacie je, bo nędzne będzie to, co w każdej nędznej minucie każdego nędznego dnia będę czynił z waszego nędznego życia.
Well, you will be. Because miserable is what I am going to make your miserable lives every miserable minute of every miserable day.
Welcome to Saint Basil's.
Witamy u świętego Bazylego.
Welcome to Saint Basil's, Brooklyn, where the masters are anything but saints, and the boys are everything but angels.
Witamy w szkole świętego Bazylego na Brooklynie, gdzie nauczyciele w niczym nie przypominają świętych, a i uczniom wiele brakuje do aniołów. Chłopcy z katolickiej szkoły.
The mentality around here is inspired by the Spanish Inquisition.
Tutaj oczulkowie są nieco zepsuci. Powiedz przepraszam, ojcze. Przepraszam, ojcze. Braciszkowie znają się na swojej robocie. Rób, co ci każą, a zrobią z ciebie mężczyznę. Kto wykręcił śruby?
Brother Constance is an effective teacher, one of the best we have.
Brat Konstantyn jest bardzo skutecznym nauczycielem. Najlepszym, jakiego mamy.
He is a sick man.
To chory człowiek.
Well, he is sick and thinks I'm going to do this every Sunday.
Jest chory, jeśli myśli, że będziemy to robić w każdą niedzielę.
I got better things to do on my Sunday.
W niedzielę mam lepsze rzeczy do roboty.
Yeah, like taking a drive in the Gowanus Canal.
Na przykład przejażdżki po kanale.
There is a beast!
W każdym z was mieszka bestia, a imię jej żądza.
Filthy beast! Whose name is...
You ain't like those other boys.
Jesteś inny niż reszta chłopców z Bazylego.
Got here.
Dopiero co tu przyjechałem.
Make it a point to spend your time.
Waszym celem powinno być spędzanie czasu na medytacji i zadumie.
I waited a long time for this.
Nie mogę już dłużej czekać.
Father, I'd like to confess a sin I thought I could live with.
Ojcze, pragnę wyznać grzech.
An impure
Nieczystości? Nie.
Plagiarism, Father.
Stawiałem na najsłabsze konie, ojcze.
I wonder what's someone else.
Myślałem, że coś gorszego. Na lot!
Has you become a habit to me? Ooh, I'm loving you.
Where's Rooney?
Gdzie jest Rudy? Nie wiem, ojcze.
Where's Dunn?
Gdzie jest Dan?
Never let it be said one of our boys performed less than admirably on any occasion.
Nie pozwólmy rozgłaszać tego, jeśli któryś z naszych chłopców zachowa się niegodnie.
This...
Utrudniasz mi pracę.
Prepare yourselves for the Catholic boys.
Poprawcie się z chłopcami z katolickiej szkoły.
When you're not laughing with them, you'll be shouting for them.
Jeśli nie będziecie śmiać się z nami, to będziecie krzyczeć na ich cześć. Chłopcy z katolickiej szkoły. Reżyseria Michael Dinner.